Przede wszystkim taka moja praca filmowa zaczęła się od filmu Księstwo Andrzeja Barańskiego i to było wielkie dla mnie doświadczenie. To był film z główną rolą, gdzie grałem młodego chłopaka, który chce się wyrwać z, ze świata takiego zamkniętego, małego, ze wsi do wielkiego świata, ale stoi na takim pograniczu, bo wielki świat go nie chce, a w tym swoim świecie starym czuje się za, za, za duży, jak gdyby od, też odrzucony. I to było tak naprawdę pierwszym krokiem do tego świata filmowego, z kolei mojego prywatnego jako aktora. Ja zawsze chciałem w to iść, zawsze doceniałem każdą pracę, każdy krok w tym zawodzie i, i starałem się wykonywać na sto procent rzetelnie to, co mam do zrobienia, każde zadanie od reżysera, czy w teatrze, czy w filmie. Więc to było już parę lat temu, ale, ale jakoś tak krok po kroku udaje mi się to realizować. To, to jest wielkie wydarzenie, to jest, to jest film, który właśnie porusza ten temat Hollywood, za którym czasami tęsknimy. Hollywood, który był dla filmowców, w ogóle dla ludzi sztuki marzeniem. Tak jak jest dzisiaj, to się wiele nie zmieniło też. Natomiast, natomiast ten cały świat przedstawiony w filmie i to, jak jest ukazany Roman Polański i Sharon Tate, którzy są tam no, parą wręcz królewską, o którym wiele się mówi w filmie i do którego odnosi się sam Quentin Tarantino w dialogach, bo tam jest bardzo dużo też odniesień w ogóle do, do czasów właśnie tych zamierzchłych, tych czasów, które już, już nie istnieją dzisiaj. Dla mnie prywatnie to było wielkie wyzwanie, dla mnie prywatnie to była podróż właśnie w ten świat, którego nie znałem, świat, którego mogłem dotknąć dzięki Quentinowi, dzięki całej ekipie, ponieważ stworzyli naprawdę świat e, i całą rzeczywistość wokół e, na planie filmowym, taką, która, e, która pozwoliła zatopić się w rolę i, i zrealizować te wszystkie zadania, a jednocześnie opowiedzieć historię i, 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 i to wszystko, co działo się w tamtym czasie i połączyć te trzy światy, czyli świat Ricka i Cliffa, świat ym, Mansona i, i jego sekty i świat Romana Polańskiego. I to, y, to całe przenikanie się tego jest świetnie ukazane, niczym baśń wręcz, y, mówię tutaj już o samej końcówce. To jest film, do którego myślę, że warto wracać, żeby odkrywać też pewne smaczki, które za pierwszym razem nie wszystkie wychodzą od razu, bo to jest mocno zakorzeniony film w mentalności, mocno zakorzeniony w historii samej Ameryki, samego, w ogóle samego, samej populacji Stanów Zjednoczonych. I cieszę się, że to się przydarzyło mnie i już marzę o tym, żeby kolejne rzeczy tam robić. Tak, no marzeń, planów jest dużo, zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Wiadomo, nasz zawód jest taki, że nigdy nie wiadomo, co nam przyniesie kolejny dzień. Trzeba być gotowym, trzeba, trzeba wiedzieć, kim się jest i co się robi. I po prostu ten świat Hollywood i w ogóle w, Bycia tam jako aktor to jest zupełnie inna rzeczywistość niż u nas. Tam naprawdę trzeba być, trzeba spotykać się z ludźmi i nie bać się tego, że chcemy coś razem zrobić, bo na drugi dzień może się okazać, że właśnie rozmawiamy z największym producentem filmowym i mówi: słuchaj, mam dla ciebie rolę i myślę, że to będziesz. Skończyłem drugi film, The Soviet Sleep Experiment, w Minneapolis kręciliśmy z główną rolą, więc mam nadzieję, że on się niebawem u nas pokaże też. No i teraz planuję też jakąś tam kilkudniową podróż, zobaczymy co dalej, także na razie jeszcze nic nie mówię, mam nadzieję, że wszystko wyjdzie.